Witam wszystkich. Pokażę Wam procedurę programowania pilota do centralnego zamka w Fordzie Focusie. U mnie jest to model M K jeden. Natomiast z tego co wiem, to taka sama procedura jest przy większości europejskich modeli. Będą, będzie to w Focusie M K dwa, M K trzy, yy, Galaxy, Bmaxy, C-Maxy, Mondeo. Yy, Z tego co wiem, to działa również to jeszcze w starych Escortach, w Fiestie czy w Transicie. Natomiast ja, tak jak mówię, ja testuję w Focusie i, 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 i Focusa Wam pokażę. Najpierw powiem, jak wygląda cała procedura, a później zajmiemy się samym programowaniem. A mianowicie wkładamy kluczyk do stacyjki. Tutaj w stacyjce mamy, nie wiem czy to będzie widać, coś tam jest widać, cztery pozycje zero, jeden, dwa i trzy, gdzie nas interesuje pozycja startowa, czyli zero i pozycja druga, czyli zapłon. Polega to na tym, że wkładamy kluczyk do stacyjki i cztery razy musimy przekręcić go z pozycji zero na pozycję drugą, gdzie ta dwójka to jest zapłon. Wszystko to musimy zrobić w przeciągu sześciu sekund, czyli cztery przekręcenia kluczyka w przeciągu sześciu sekund. Potem usłyszymy sygnał dźwiękowy i po usłyszeniu tego sygnału dźwiękowego naciskamy dowolny klawisz na naszym pilocie. Po naciśnięciu ponownie przekręcamy jeden raz kluczyk z pozycji zero na pozycję zapłonu, cofamy i powinno wszystko nam działać. Ja Wam teraz spróbuję się to spróbuję to pokazać, zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Robię to pierwszy raz. Ten z prawej strony jest to kluczyk oryginalny, bez, który nie ma w sobie elektroniki, natomiast ten z lewej strony jest to nowy kluczyk. Yy, więc, więc spróbujemy, co nam, co nam się uda. Bierzemy kluczyk, wkładamy do stacyjki i przekręcamy cztery razy. Raz, dwa, trzy, cztery. Słychać sygnał dźwiękowy. Naciskamy dowolny przycisk. Potwierdził to ponownie sygnałem. I jeszcze raz przekręcamy stacyjkę raz i cofamy. I powinno być dobrze. Spróbujmy zatem. Działa nam. Zamknięty, otwarty, zamknięty, otwarty. Jeszcze sprawdziłem bagażnik. Bagażnik też otwiera. Także wszystko, jak widzicie, działa. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.